A w dzisiejszym odcinku porównamy sobie S21 kontra S23 Ultra. Mógłbyś od razu, na pewno trolle napiszą, że a, to porównujesz takie. Słuchaj, aktualnie mam tylko takie, ale będę miał inne, to porównamy z innymi. Ale co my tu porównujemy? Porównujemy to, jak bardzo poszła technologia do przodu przez te 3 lata w sferze Samsunga. Jak bardzo są bardziej, można powiedzieć, zaawansowane te smartfony w porównaniu do na przykład Galaxy S21. Mamy szeroki kąt. Tu jest 0,5 na S21, 0,6 na S23. No i definitywnie, według mojej skromnej oceny, S21 jest szerszy. Ale mogę się mylić. To trzeba by to, bo ja komentuję na żywo, a te kamery nie są w tym samym punkcie, tylko obok siebie, więc ciężko to ocenić przy zaledwie 0,1 różnicy. Ale przejdźmy się tak w miarę szybko. Mi roweru nikt nie ukradł. W miarę szybko mogę go zapiąć około. W szerokim kącie. Stabilizacja. Pamiętajmy, że komentujemy na żywo. Wygląda na lepszą w S23. No i pewnie tak jest. Ciężko po takich małych ekranach to zobaczyć. No dobra. Przenosimy się w 1x. 1x. Czemu? I teraz który jest szerszy? Wręcz identycznie. Mówię o szerokości. Stabilizacja. I teraz sobie patrzymy tutaj na kolory. Piękne. No dobrze, a co jeśli chodzi o telefoto? No to wiadomo, że tutaj będzie miało przewagę nowsze modele. Ale zobaczymy. Dajemy 3x i 3x też na ultrze. No jest duża różnica. Może damy na dom. Ciężko tak wycelować dwoma jednocześnie. No dobra. A co jeśli chodzi o telefoto? Damy 10x na jednym i na drugim. No to wiadomo, że ale czy różnica jest taka drastyczna? Jest. Jest, bo tu są dedykowany peryskop. O. I to wali teraz z tego peryskopu. No dobra, wróćmy do 0,5, 0,6. No i zobaczmy sobie. Uuu, na lens coś spadło.
O cholera, czarna góra. No. No, już powinno być lepiej. I teraz zobaczymy sobie autofokus w szerokim kącie. No oczywiście Galaxy S23 będzie miało Ultra, a S21 nie ma, ale gdybyśmy tutaj przynieśli Galaxy S23 regularne lub 23 Plus, też nie miałoby tego autofokusu. Testowałem w sklepie i taka informacja jest wiarygodna. Oczywiście będziemy jeszcze mieli na kanale S23 Plus, ale to już w poprzednich odcinkach i też sobie porównamy z innymi smartfonami, jak jest S21. No dobrze, wejdźmy sobie na... Ciekawe, czy S21 Ultra ma w szerokim kącie autofokus. Chyba ma, także to byłoby lepsze porównanie, no ale akurat nie mamy tego smartfonu, więc proszę nie narzekać. Dobra. Autofokus w 1x. Pięknie w obu smartfonach. A teraz w 3x. I tutaj będzie trudno to zrobić. Czekaj. Cholera. O. No trudno jest to zrobić samemu, gdyby było więcej osób tutaj. Ewentualnie na drzewie możemy to przetestować. Oddziela się tam tło. No tak nie bardzo. Ciężko to przetestować. Coś wąskiego musiało być. No nie, nieważne. Dobra. Przednia kamera. I tu fajnie, że możemy sobie w obu smartfonach pyknąć do przedniej kamery podczas nagrywania. I teraz mam wrażenie, że są wręcz identyczne, jeśli chodzi o szerokość. Jak widzisz kolory. Ja tego nie mogę skomentować, bo są zupełnie inne ekrany, inne gęstości, inne ustawienia, więc trzeba by to w postprodukcji skomentować. Dla mnie wyglądają wręcz identycznie, ale na YouTubie to się już okaże. Autofokus czy jest? Oczywiście w obu. Szybki. Bardzo szybki. Piękne wyciągnięcie, pełne wyciągnięcie mojej ręki. Czego się nie robi dla YouTube'a? Piździak, nie wiem, ja jestem zmarznięty do końca, do szpiku kości, jak tu mówią. No nic. To nie jest tak, że ja zrobiłem tu jedno wideo, ja to zrobiłem już czwarte robię, także wiesz. Trochę mi to schodzi, nie? I po hiszpańsku, i po angielsku, i po polsku. Dobra.
Jest ten piękny rower. Wspaniały. Dobra, na końcu tego wideo będą zdjęcia do porównania i sobie będziesz mógł zreflektować. Ale jeszcze przełączę. Jakbyś chciał kupić, to taka maszyna jest za 1400, jakby ktoś chciał. 1400, niżej nie schodzę. Ze względu, że Bitcoin jest za wysoko. Jak Bitcoin spadnie, no to zejdę niżej. Jak nie, no to nie. Piękna maszyna. Dojedziesz nią wszędzie, nawet w taki śnieg. No, trochę brudna, muszę ją umyć, ale no bo to wiesz, jaka jest klapa, nie? Ale rozumiesz. Porobimy jej zdjęcia takie na 200 megapikseli i już. I będzie pięknie. No, ale to jest to. Pogoda jest, widzisz, jaka jest, zimno. Ja jestem zmarznięty, bo się jeszcze nic nie jadłem ciepłego, to trochę zmarzł. Czy różnice są warte wydania dodatkowych 5000 złotych? No to musisz sam zdecydować i najlepiej napisać w komentarzu, bo mniej więcej 5000 trzeba oddać. Chociaż S21 za dwójkę to używane, a nowe no to trzeba by zapłacić z 2800 w tej chwili, nie? Chyba że teraz cena spadnie, jak już jest nowy model. No to może tak będzie. No to zapraszam Was do przeglądnięcia zdjęć. No i tyle. Pozdrawiam i polecam.